Cześć, witaj, z tej strony Lena Retro Mama. Pierwszy mecz grupy C na naszym stadionie z Zingsowymi obserwatorami w ramach Mundialu Panini Katar FIFA World Cup 2022 rozegrają Argentyńczycy kontra Arabia Saudyjska. No i cóż, będzie ciekawie. Tu mamy liczną drużynę z bramkarzem razem. Zobaczymy, co się będzie działo. I tu mamy bardzo małą drużynę, ale też z bramkarzem. Czy przyniosą ciekawe rozstrzygnięcia? Zaraz się dowiemy. Zaczynamy? Tak, zaczynamy. Wszystko gotowe. Czas start. I bramkarz na dzień dobry. 221 kontra 207. Bramkarz. Nikt sobie nie strzela gola. Po jeden. Znaczy w sensie, że no, nie ma rozstrzygnięcia, tak? 224 do 208, czyli Argentyna. 218 do 208. Aha, jak ja mówiłam, że jeżeli bramkarz będzie wyżej punktowany, to ten bramkarz zdobywa. Okej, tak mówiłam w zasadach, czyli dobra. Pierwsza taka sytuacja, że chowamy bramkarza, ale znowu Argentyna i musimy być sprawiedliwi do końca. Argentyna zdecydowanie 4-0 wygrywa ten mecz. Ja notuję swoje wyniki, a Ty daj znać, jakby ten mecz wyglądał u Ciebie. Trzymaj się i do następnego nagrania.